Test of a person's true value? Death. Facing it, staring it down.
Johnny!
I got you.
If you gotta burn it all to the ground, then let it burn.
Yellow me! On the ground, asshole! Don't move!
Or go down for all times in a blaze of glory.
Siema, siema, witam serdecznie na moim kanale. Ja jestem Ardal, to jest kolejny odcinek z grą Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ostatnio skończyliśmy kolejnego questa związanego z Panam. Dziś wykonujemy kolejne zadanie, ale wpierw trzeba sobie zobaczyć, co tu mam w telefonach. Oj, ile tu wiadomości przyszło. Mitch Anderson. Mhm, dobra. I coś tu jeszcze mamy. Kerry Eurodyne. Co nam Kerry napisał? Hej. Dobra. <clears throat> Jaki by tu questik dzisiaj zrobić? Myślę, że będziemy kontynuować ten quest, który zaczęliśmy wcześniej. Czerwony wieszcz. Zachęcam do dawania łapy w górę, napisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. No i życzę wam, drodzy widzowie, miłego oglądania. To jedziemy z tym questem. Dałby się jakiś środek transportu, nie? Bo osiem kilometrów biec z buta to trochę za dużo.
Cześć, Kerry.
Ty wiesz, na co właśnie patrzę? Na zapowiedź koncertu Askrax.
Hm.
To się kurwa nie dzieje.
Nie kumam, przecież je załatwiliśmy.
Akcja z ciężarówką gówno dała. Po prostu przesunęły koncert. Spotkajmy się pod klubem. Skoro nie skumały subtelnej aluzji, załatwimy to inaczej.
Dobra, widzimy się niedługo pod klubem.
Weź broń.
To może jednak zrobimy questa z Kerrym. Nie jest to głupi pomysł. Zrobić z nim questa.
No, to co? Kontynuujemy questa, który dano Kerry.
E, Coś przerywa, możesz powtórzyć?
Myślę, że to będzie najlepszy pomysł.
Mhm.
Skoro się pojawił nagle. Zmienimy sobie tutaj na Kerry'ego. Quest się nazywa Na krzywy ryj. Wesoło. Niepotrzebną broń, która jest <clears throat> nieepicka. Się pozbędę. Dobra. Czas zająć się questem. Można jakieś autko nich pożyczyć sobie, że tak powiem. Czy nie bardzo? Wszystkie pozamykane. Słabo. Tutaj cokolwiek przyjedzie, jak wezwę. Dwa kilometry stąd. Trzy. Ach, jejku. No niestety trzeba będzie iść z buta. Do jakiejś drogi przynajmniej dobiec.
No to autko tu chyba nie przyjedzie. Hmm. osiem. O! Jednak jest. Mamy spotkać się z nim pod klubem około dziewiętnastej. No dobra. Ładnie ta gra, wygl- gra wygląda, trzeba przyznać. Ładnie to wygląda. No, jakbym miał komputer jeszcze lepszy, to pewnie by chodziło jeszcze ładniej i by jeszcze ładniej wyglądało. <laughs> A. Tunele jakieś. A to był quest kiedyś, pamiętam. W tej bazie właśnie. A tu jakieś autko jest, które można sobie zabrać. O! Do kolekcji. No to zabierzemy. Legendarna koszulka, jakieś schematy fajne. No to spoko. A to autko jest śliczne. Siadamy. Zdobyto pojazd.
A, czyli można albo kupować, albo też można sobie autko znaleźć za darmo, albo questy robić na autkę. Fajnie. Wiedziałem, że za niektóre zadania są questy, ale... Znaczy za niektóre questy są autka, ale jakoś to autko mi umknęło. A to mi się podoba bardziej od tej wersji kupionej. Ładniejsze kolory są. Aj! Uuu. Ru. Nie zdążę wyhamować. Ru. Tam mamy skręcić. No to skręcamy.
ナイトシティの今月の平均気温は
Przemy sobie.
No, wreszcie. Cześć.
<laughs> Jak się przebrał.
Chodź, pora wytłumaczyć tym kretynkom, że ich pięć minut właśnie się skończyło.
Hej, to jaki masz plan?
Plan jest prosty. Wchodzimy do klubu, dostajemy się do garderoby tych suk, załatwiamy sprawę i się ulatniamy. Nikt nie może mnie zauważyć. Nie zamierzam podbijać im P R-u.
Mm. Wszędzie pokazywali ich płonącą ciężarówkę. Myślę, że zapewniłeś im wystarczającą dawkę darmowej reklamy.
Nie wymądrzaj się, tylko powiedz, jak dostaniemy się do środka.
Okej, rozejrzyjmy się.
Skanuj fanów. Oj, ej, ej, facet, jak ty jeździsz? Nie widziałem, że przez barierkę skacze. A to nie facet, to jakaś kobieta. No mniejsza.
Rumors of activists kidnapped by unmarked A Vs have been proven false.
Gościu, tyle.
Aż takie branie jest na ten koncert?
Powiem ci tak, dwa tygodnie temu sprzedawałem bileciki na Lizzy Wizzy i nie schodziły tak szybko. Jest szał na Askrax, ludzie się na ten koncert rzucili jak pojebani.
Ludzie to jednokomórkowcy, którzy rzucą się na każde gówno z reklamy.
O, skoro tak mówisz, zostało mi parę biletów dosłownie. To jak bierzecie?
O ile masz te bilety?
Wi, co ja ci mówiłem?
Dacie z potrójnym przebiciem i bileciki wasze.
Facet, nikt tyle nie zabuli. Nikt.
Zostaniesz z tymi biletami, zeżresz je i wysrasz i tak to się skończy.
Wasza strata.
dwadzieścia jeden tysięcy. <laughs> Nie no, mam kasę, ale...
Zjechałbyś trochę z tej ceny, to się dogadamy.
Ja pierdolę.
Stary, ja dla ciebie wszystko, ale się nie da. Też muszę coś z tego mieć, kapujesz?
No to nara.
Za taką cenę? Stary, rozmarzyłeś się.
Żaden problem. A jak chcecie być na tym koncercie, to musicie się do mnie uśmiechnąć. Nigdzie nie kupisz biletów.
Wyjdziemy inaczej. dwadzieścia jeden kawałków, co nie będę. Tadam. Otwarte. Ach joj. Sobie przejrzymy kamerki. Dobra. Wyjście. Chciałem te kamery wyłączyć. Winda jest włączona, kamery monitoringu są wyłączone. Bardzo dobrze. Pliki zabrane. Na parterze, teraz na kulisy.
Pierdolone japońskie markery. Skąd ja kurwa mam wiedzieć, co gdzie wchodzi? Kurwa. Pierdolę, to wracam do montowania.
Roniego chyba jednak wyślą do tej Europy.
Powiedział, że jesteś w ciąży?
Nie wykręci się. On cały czas spłaca kredyt za te ich wszczepy.
O nie martw się. Mojego zamknęli, jak Diego miał rok. No i
Mamy dzisiaj Uchiawase? Czy to ten super szaruboi z fundacji?
No to teraz sobie porozmawiamy.
Kim wy kurwa jesteście?
Okradłyście mnie!
Kerry Eurodyne? Kerry San!
Kerry Sram. To nie jest spotkanie towarzyskie.
<laughs>
Wi!
Zrobicie to, czego on chce. Natychmiast. A potem zapomnicie, że Kerry tu był.
A jeśli nie, to co?
Jeśli nie, pożegnacie się z waszymi karierami. Proste.
Kerry-san, a m- my nie rozumiemy, przecież mamy deal. Słyszałyśmy, że ty nas kochasz, <laughs> że w twojej sypialni.
Kurwa. No nie mogę, słyszysz to? Na czym wyjedziecie, bo chętnie tego spróbuję.
Zaraz, zaraz. O jakim dealu mówicie?
Podpisałyśmy kontrakt z M S M na nagranie User Friendly Kerry'ego San.
To ma być nasz singiel promujący odnogę amerykańskiej trasy.
Po moim trupie.
Ale... A my chciałyśmy wprowadzić twojego rocka w nową erę. Przecież ci na tym zależy.
Rocka? Wy? Okej, coś wam powiem. To już było ogłaszane wielokrotnie, ale brawo. Wam się naprawdę udało. Rock nie żyje. Zajebałyście go. Gratulacje.
Twój menadżer zgłosił się do nas. Powiedział, że jesteś zainteresowany współpracą.
Oho.
Kurwa, co? Kowaczek? On mnie w ogóle nie spytał o zdanie. Ta korporacyjna pizda.
Wszystko jasne.
Posłuchaj, Kerry-san, ten cover miał być wyrazem naszej miłości do ciebie. Dogadajmy się.
Rock może i jest martwy, ale Kerry ewidentnie nie dostrzega potencjału tych lasek.
<laughs>
Wygląda na to, że wytwórnia was wszystkich wydymała. Należycie do nich, to wami pogrywają.
Na to wygląda. Kurwa.
Biedny Kerry.
Ja do was właściwie nic nie mam. Pojebana sytuacja i tyle.
Uwiązał się na korporacyjnej smyczy jak bura suka, a teraz się dziwi.
Porozmawiamy z wytwórnią, Kerry-san. A na razie damy im mały pokaz naszego niezadowolenia.
Wycofamy twój kawałek z setlisty, odwołujemy koncert, zawieszamy trasę.
Poważnie? Stracicie na tym miliony.
Oni też.
Ale... No dobra. W sumie w porządku jesteście. No. <laughs> A to, co mówiłem wcześniej...
Nie przejmuj się, Kerry-san. Nawet małpy spadają czasem z drzew.
Idziemy, Vi.
Kerry-san, czy możemy zrobić sobie z tobą fotkę? Na pamiątkę.
<laughs>
A w sumie czemu nie? Vi, cykniesz?
Czekajcie, zrobimy selfika.
Hmm. Jeszcze nigdy nie robiłem sobie takiego zdjęcia. Taka. <laughs> Jaka beka. Czy jakieś efekty tu są? Aha, dobra, naklejki. <laughs> Beka. Samuraj. Damy sobie samuraja.
Dobra, mamy to.
Pięknie, wyjście. Beka. <laughs>
Dziękujemy, Kerry-san.
Macie jakieś nowe kawałki na warsztacie? Może wybierzemy coś innego na singla.
Naprawdę?
Hmm.
Jeszcze chwilę tu zostanę, Vi. Sam widzisz, że trzeba im pomóc.
<laughs>
Dzięki.
Baw się dobrze.
Może opowiemy ci o naszym nowym singlu, Kerry-san.
Opowiadanie o muzyce jest jak pieprzenie się w nasturcjach. Niepotrzebne, nie
No dobrze, moi drodzy. Tylko stąd wyjdę. Yy.
Ale mam zajebiaszczy pomysł. Powinnyśmy pójść na następny koncert i dać jej coś od siebie.
Na stronie pisali, że pasjonuje się drogą herbaty. Może zrobimy jej czarkę?
Mhm.
Wiesz, taką, z której pije się macie.
Nawet nie chce mi się o to kłócić. Sama zaczęłaś.
Może wtedy nas zapamięta.
Tup, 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 tup. Tu jest wyjście z klubu.
To była kasa na wyjazd.
Pyk. Dziękuję. Pum. No, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zachęcam do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!